Jerzy Harasymowicz, Tak zwiastowałaś. Tak patrzysz jak prosto z nieba. Przez izbę pada wzroku promień. Ty zwiastowałaś naszą miłość starej zdumionej ikonie. Skrzydlata rzekłem i ty rękę kładziesz mi jak liść na ramieniu. Złotymi krzyżami błogosławiła nas cerkiew. Chyliłaś głowę w wiersza cieniu. Jak to dawno, jakby przed wiekami, procesją Jordanu czas przechodził Boży. Nie biega synek między nami. Nie nasze góry będzie przenosił. I nie nasz dom, i weranda, wiem. Kolasę słów zatrzymuję z daleka. I widzę, jak zimowym niebem złocisty warkocz twój ucieka. A był taki dzień, że się mogło wszystko razem z cerkwią przestawić. Była taka wiosna, że byliśmy utkani z powietrza cali i błyskawic.